Jesteśmy w Mrówce. W Cikowicach w Mrówce. I z tego właśnie sklepu w tej mrówce dzieją się bardzo dziwne rzeczy. Klatka z chomika, co nawet nie da się kupić. Nawet taki koń nie da się kupić. Nawet taki schowek na muchy właśnie pokazuje, jakie są mrówki. Jeszcze ten telefon, który jest najcenniejszy, czyli mogę wam pokazać, co na nim można oglądać. Takie rzeczy to można oglądać, takie rzeczy to ogląda sama Maja. Bobby. Bobby. Ten sklep się stał <laughs> najdziwniejszy przez reguły psychologiczne sklepów, które są. My mamy, a tutaj możemy wybierać, co możemy dodać, a tyle zapłaciliśmy. Tyle nam klienci zapłacili.